Buziaczki. Jesteśmy właśnie na sesji z Jacobem i w każdym mieście mamy swojego ulubionego fotografa, albo inaczej, w każdym rejonie Polski. Dzisiaj jesteśmy z Karoliną Magnowską, szaloną, mega szaloną, pozytywną właścicielką firmy Deber z Koszalina. Ona dla sesji zrobi, kurde, dosłownie wszystko. Salta nawet robi. Dzisiaj ma taki yy, mały aparacik. Karolinko, ty wszystko lubisz małe, nie?
Co?
Wszystko lubisz małe, tak jak swój obiektyw.
Jak wszystko małe, kuźwa. Ja lubię.
Pokaż, pokaż swój obiektyw. Ona wszystko lubi małe.
No, takie małe.
Pozdrów naszych fanów. Fanki, fanki.
Ja się podam.
No, to jest właśnie ta zwa- zwariowana nasza pani fotograf. Nie, nie będę przeszkadzał.
Przepraszam bardzo, jakaś y, zgoda na udostępnienie mojego wizerunku? Trzeba bardzo, bo to sprawa będzie.
Nie ma, nie ma jak różowe spodenki, nie?
Nie, o pięć tysięcy.